Cześć, witam Was serdecznie, Retro Szpunta Fan się kłania, wspólnie z Januszem, który również się z Wami wita i serdecznie Was pozdrawia. Witam Was w dzisiejszym odcinku. Sensible Soccer, czy też jego następca Sensible World of Soccer, to dla mnie osobiście najlepsza gra piłkarska, jaka została wydana kiedykolwiek na Amigę, jaka została wydana kiedykolwiek na szesnastobitowe komputery czy też konsole. Generalnie zaryzykuję tezę, że dla mnie osobiście jest to najlepsza gra piłkarska, jaka kiedykolwiek powstała. Mam tutaj na myśli również i konkurencję w postaci FIFA, ale ze względu na jej zróżnicowanie, mam tutaj przede wszystkim na myśli parametry, jakimi cechują się poszczególni zawodnicy w gry, ma przełożenie na sposób samej rozgrywki, powoduje to, że ta gra dla mnie osobiście jest wyjątkowa i gdybyście mnie zapytali, jaki jeden tytuł, jaką jedną grę wziąłbym na bezludną wyspę, no to odpowiedź jest jasna: Sensible World of Soccer. Część z Was, która mnie doskonale zna, wie, że w latach dziewięćdziesiątych nie posiadałem Amigi, a jedyny kontakt z tym komputerem sprowadzał się do tego, że raz czy dwa razy w miesiącu wspólnie z rodzinką wyjeżdżaliśmy w odwiedziny do mojej cioci, do mojego kuzyna Łukasza, no i on miał tam Amigę sześćset. Także po przyjeździe cały piątkowy wieczór, cała sobota była zarezerwowana dla Amigi. No przy tym komputerze spędzałem praktycznie cały czas, a biorąc pod uwagę, że mój kuzyn miał tam określoną nie tyle ilość, co określone tytuły, które praktycznie przewijały się przez te lata non-stop, no to właściwie w głównej mierze grałem w Jaguara, w północ, południe, tam jeszcze chyba Blob był, yy, Joe, no i pewnie pominę jeszcze z dwa, trzy tytuły, ale generalnie dziewięćdziesiąt procent czasu spędzałem przy jednym tytule, Sensible World of Soccer, bo tak jak mówię, jestem wielkim fanem tej gry, no i ta gra po dzień dzisiejszy sprawia mi najwięcej frajdy. No i gdy tak parę lat temu zobaczyłem na Allegro konsolę Radica na licencji Segi, która zawierała trzy tytuły, mm, trzy, ty-, trzy tytuły gier Sensible Software, czyli Sensible Soccer, Megalomania i Cannon Fodder, no to stwierdziłem, że fajnie by było mieć kolejny taki inny wypust zawierający oczywiście grę Sensible Soccer w swojej kolekcji. No, nawet powiem szczerze, że zalicytowałem tą aukcję, ale gdzieś tam potem o niej zapomniałem i gdy zobaczyłem, że poszła za siedemdziesiąt złotych, no to aż żal było, że to nie ja wygrałem ową aukcję. No i przechodząc już dalej troszeczkę do meritum sprawy, jakiś czas temu Lemon na swoim kanale zaprezentował ową konsolę.
Napisałem do niego po jakimś czasie, czy zależy mu na tej konsoli, czy by mi ją po prostu odsprzedał. No i od słowa do słowa na Messengerze stałem się szczęśliwym posiadaczem owej konsoli. No ale nasza konwersacja trwała nieco dłużej, no i napatoczył się temat konsoli Sega Master System. No i tym oto sposobem, po niejakiej namowie Lemona, za co oczywiście Ci dziękuję, stałem się posiadaczem tej oto konsoli Sega Master System. Konsolę zakupiłem bez zasilacza, ale już sprawdzałem na Allegro. Można sobie taki zasilacz zakupić za czterdzieści pięć złotych. Do tego będę sobie musiał dokupić przynajmniej jeden, może dwa pady. A z racji tego, że konsola oryginalnie podłączana jest do telewizora kablem antenowym, no to jestem już po wstępnej rozmowie z Nekroskopem, który zrobi mi A V moda, dzięki czemu będę mógł ową konsolkę podłączyć za pomocą cinczy do telewizora. Z racji tego, że nigdy owej konsolki nie miałem w rękach, <laughs> będzie to kolejne nowe doświadczenie dla mnie. No i co, zrobimy sobie szybki unboxing. No i co, widzimy się za chwilkę. Konsolę sobie wyczyszczę, przygotuję do wysyłki do Nekroskopa celem wykonania A V moda. No i jak ona do mnie już wróci, to sobie skompletuję cały zestaw. Mam na myśli oczywiście zasilacz, pady. Rozglądnę się również za jakimiś ciekawymi tytułami. No i kto wie, być może konsola na stałe zagości na moim kanale. Kto wie, czas pokaże. Kończąc dzisiejszy odcinek, zakończę jednym zdaniem, które napisał do mnie Lemon na wieść o tym, w momencie, gdy go poinformowałem, że zakupiłem sobie Segę. Witaj w świecie konsol Sega.